O przyszłości w marketingu porozmawiam z Agnieszką Borek z Fiki. Witam Cię ponownie, Agnieszko.
Dzień dobry, cześć.
Agnieszko, czat G P T.
Mhm.
Jak go wykorzystać um, i kto straci pracę? Bo chyba ktoś straci, co?
Wiesz co, uczę się. To nie jest tak, że ja już teraz wszystko wiem i wiesz, jestem tutaj, teraz Ci powiem, że masz go wykorzystać A B C. Nie, uczę się go i teraz yy, tak, uważam, że yy, hmm, małe miasta zwłaszcza mogą sobie świetnie z tym poradzić, pisząc yy, posty, czyli copywriterzy. To, co widzisz w nagłówkach, że copywriterzy stracą pracę. Moje zdanie jest takie, ci naprawdę, ale to takie, tacy naprawdę z powołania, tacy, którzy, no fachowcy, nie, no wiesz, oni, oni będą, ale zostaną najlepsi.
Mhm.
Bo ja mam porównanie, jak piszę posty czat, sztuczna inteligencja, a jak ten copywriter, który jest naprawdę świetny, bo takiego, z takim mam też do czynienia, jakby takiego też zatrudniam. I mam porównanie, kiedy ten copywriter jest średniej klasy, nazwijmy to, i do tego zestawiam czat, nie?
Mhm. Mhm.
I teraz mówię o małych miastach, bo jeśli ktoś prowadzi media społecznościowe swoim sumptem albo ma jakiegoś freelancera, który pomaga za jakieś małe pieniądze, to naprawdę, naprawdę można to zastąpić. Wiadomo, że to też wymaga czasu, bo temu, wiesz, sztucznej inteligencji trzeba dać dużo informacji, żeby ona ci dobrze napisała coś. Mówimy teraz o jakby postach, bo to będzie najłatwiej nam o, o tym opowiadać, tak?
Mhm. Tak, tak.
Więc nie wystarczy powiedzieć, napisz ofertę, nie wiem, świąteczną, tylko trzeba trochę więcej jakby informacji wprowadzić, trochę więcej się z nim pobawić, nie?
Mhm.
Ale jest to do wykonania.
Mhm.
I warto by było nawet sprawdzić, nie tyle już zwalniać tego człowieka, tylko sobie zainstalować ten czat, zobaczyć, jaki ten copywriter, czy freelancer, czy, czy ktokolwiek inny pisze posty i zobaczyć, jak napisze y, sztuczna inteligencja. To jest świetne ćwiczenie i porównać, ile czasu nam zajęło, kiedy my to piszemy i jakiej to jest jakości i ile płacimy freelancerowi czy komuś innemu, który pisze te posty. Powiem więcej, copywriterzy też korzystają z tego czatu. Więc to jest taka praca domowa, którą uważam, że każdy powinien um, odrobić. Nie wiem, czy dzisiaj będą tracić pracę, ale mówię, zostaną na rynku najlepsi. Jestem o tym w ogóle przekonana.
Dobrze, a jeżeli rozmawiamy o przyszłości, to też bym chciał porozmawiać o współpracy z influencerami.
Mhm.
Jak do tego podejść i czy w ogóle warto współpracować, czy to daje jakieś efekty, twoim zdaniem?
Zależy. Ja w ogóle uważam, że influencer powinien y, przyjść wtedy, kiedy restauracja jest gotowa. Czy jak ja nazywam, produkt jest gotowy.
Mhm.
Bo jeżeli restauracja szwankuje na jakimkolwiek etapie, czy zarządzania, czy w środku obsługi, czy te media społecznościowe są kiepskie, to i influencer może nie pomóc.
Mhm. Mhm.
No bo jeżeli on y, rozpromuje restaurację, a my przyjdziemy do tej restauracji, a w tej restauracji nie jest tak, jak być powinno, no to jeszcze większe kuku sobie możemy, że tak powiem, zrobić, nie? W momencie, kiedy mamy takie poczucie, że u nas wszystko działa, media społecznościowe są na dobrym poziomie, w restauracji jest wszystko ok, to jak najbardziej jestem za nawiązywaniem takiej współpracy. Mało tego, jestem za nawiązywaniem stałych współprac, a nie jednorazowych.
Mhm.
Ponieważ jednorazowe to tak jak sama, wiesz, bardzo często oni dodają tylko na Insta Stories albo posta jednego, mają, influencerzy współpracują z wieloma markami, więc my jesteśmy klocuszkiem w układance. W momencie, kiedy my z influencerem podpisujemy umowę, nie na gębę, błagam, i mówimy do niego, przyjdź, słuchaj, cztery razy w miesiącu, dodaj pięć postów i dodaj siedem Insta Stories w tygodniu, to wtedy ma to sens, tak?
Tak.
Jest to współpraca stała. Nie mówię, żeby z jednym, wybierzmy sobie dwóch, trzech, nie musimy wybierać najdroższych. Bardziej nam chodzi o lokalnych.
Mhm.
Takich, powiem więcej, wszystkie trendy mówią, że influencerzy jakby w tej dziedzinie chodzi o autentyczność, czyli tacy, którzy są lokalni, mają duże zasięgi lokalnie, no bo wiesz, restauracja w Olsztynie po co ma zatrudniać, wiesz, kogoś z Warszawy, czy kogoś, to jest bez sensu.
Tak.
Więc um, kogoś lokalnie, nie musi on być jedzeniowy, nawet bym dała jednego jedzeniowego, drugiego lifestyle'owego, jakiegoś innego, wymieszałabym, żeby się po prostu grupy docelowe i środowiska wymieszały i podpisała z nimi umowę.
Okej.
Więc tak jakby na jaki czasookres? Paru miesięcy.
Ile to kosztuje?
Zależy. Jedni przychodzą po, za kolację, jedni chcą kwotę X za posta, e, więc to naprawdę ciężko mi powiedzieć ile.
A widełki jakieś mniej więcej?
Wow, no, <laughs> mm, powiem ile y, aktorka średniej klasy y, chce za posta w, nie w Warszawie, a w trochę mniejszym mieście.
Mhm. Ile?
Pięć tysięcy.
Wow.
Influencer lokalny może wziąć parę stówek albo po prostu parę voucherów do restauracji. Powiem więcej, duże marki się już szykują na tak zwanych nano-influencerów, czyli tych mniejszych.
Mhm.
Bo jakby to, że będą współpracować z dużymi, z dużymi influencerami, to jest jedno, ale ten trend się odwraca i idziemy w tych mniejszych.
Mhm.
Więcej mniejszych.
Hotele, podróże, niesamowite jedzenie i wyjątkowe postaci. Jeżeli interesuje Cię świat gastronomii, to jesteś w idealnym miejscu. Zapraszam do subskrypcji.
Jak o przyszłości, to też o marketingu doświadczeń chciałbym porozmawiać z Tobą, czyli co zrobić, żeby zatrzymać gości, a jednocześnie, żeby przychodzili do nas nowi.
Wiesz co, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale my nie, my nie przychodzimy już po jedzenie do restauracji.
Mhm.
Dlatego, że zwłaszcza w dużych miastach to jedzenie jest na bardzo wysokim poziomie. W ogóle polska, uważam, gastronomia jest na wysokim poziomie. Nie ma wstydu. I teraz jest tak, jeżeli mamy ileś restauracji, gdzie to jedzenie jest smaczne, czy to jest polska, chińska, nieważne, jest poprawne, jest smaczne, jest świeże. I my to wiemy, to jakby powinniśmy się zająć wszystkim tym, co jest dookoła, nie?
Mhm.
Czyli w moim odczuciu, nie wiem, muzyka, kwiaty, jak się kelner zachowuje, obsługa, wiesz, czy w toaletach jest, nie wiem, przewijak, czy są jakby jakieś inne rzeczy dla mam z dziećmi, czyli wszystko to, co zaspokaja potrzeby Twoich odbiorców. I teraz znowu, co zaspokaja potrzeby naszych odbiorców? Czyli znowu wracamy do grup docelowych i zastanawiamy się, jakiego mamy gościa, kto do nas przychodzi, jakie ma problemy, potrzeby, jakie chce doświadczenia mieć u nas w restauracji. Czyli znowu analityczna praca, więc nie, to nie jest do końca tak, że my powiemy sobie zrób A B C D, bo tak to się nie da, trzeba by to przeanalizować, ale wszystkie te rzeczy, mm, które są obok jedzenia. Zauważ, że ludzie przychodzą też dla ludzi. Bardzo często w restauracjach premium ludzie przychodzą dla obsługi. Ludzie na przykład czasami mówią, czy jest pan Janek?
Tak.
Albo dzwonią, czy jest pan Janek dzisiaj na zmianie, bo ja bym chciał zrobić to, to jest z żoną i ja chciałbym, żeby mnie obsłużył. Czyli on, on przychodzi, ale jakby nie był pan Jan, nie będzie pana Janka, to to jedzenie nie będzie takie same. Jakby w moim odczuciu, więc to, wiesz, to też są te relacje, które się powinno budować, o których się nie mówi, bo siedzimy z telefonami, więc dużo jest takich rzeczy, światło wieczorem, wiesz, tak jakby klimatyzacja, mnóstwo rzeczy, czyli gość wchodząc do restauracji ma się czuć zaopiekowany. Jakby jedzenie jedzeniem, jest świeże, super,
Masz takiego kursu, marketing doświadczeń, bo to jest tak ciekawy i tak obszerny temat niesamowicie.
jest ciekawe i w ogóle powiem Ci więcej, tak, moglibyśmy o tym dużo porozmawiać, powiem Ci więcej, są studia neuro, neuromarketingu już.
No wow.
Tak, są studia już neuromarketingu, czyli i, i, i będziemy szli w tą stronę. Dlatego y, uważam, że w ogóle media społecznościowe to jest bardzo dużo w tym momencie już psychologii, bo my musimy sobie odpowiedzieć, jakie problemy ma nasz odbiorca, co on od nas chce, gdzie go możemy w jakiej kwestii i obszarze zaspokoić, jak możemy mu pomóc. My jesteśmy to pro-gość, czyli musimy tą taką psychologiczną część zastosować, jak my możemy zrobić w cudzysłowie dobrze, nie? Żeby on przyszedł, wyszedł z tej restauracji, wziął ten telefon i po prostu napisał opinię. Mało tego, powiedział na spotkaniu firmowym, że on nie zna lepszej restauracji, żona jak będzie chciała komunię, to już tam będzie szedł. W ogóle, wiesz, bo to się takie robi, nagle takie się robią rodzinne wręcz miejsca polecają, polecają się. To jest szalenie istotne, bardziej istotne dla mnie niż w tym momencie reklamy nawet, nie? Więc te relacje budowane na wszystkim innym niż jedzenie, nie? Tylko to jest znowu odpowiedź na to pytanie, o którym ja powiedziałam. Kogo mamy po drugiej stronie, bo też inaczej będziemy mówili o pokoleniu Z, inaczej o pokoleniu X czy Y. Pan, który ma czterdzieści pięć lat, czegoś innego oczekuje od ciebie niż, niż chłopak, który ma lat dziewiętnaście. Więc jakby, wiesz, nie wsadzimy ich do jednego wora, jeżeli chodzi o zaspokojenie ich potrzeb u nas w lokalu.
No właśnie, bo też w pewnym momencie ty zmieniłaś też jakby człon swojej nazwy, nie?
Tak.
Na psychologię klienta, HoReCa, e, gościa i to było właśnie podyktowane twoimi obserwacjami, które gdzieś tam widziałaś, że to było nietknięte.
Tak, gościa. Mhm. Wiesz co, to jest na pewno, zwłaszcza uważam, że wiesz, media społecznościowe to są taką wisienką na torcie. To jest takie ostatnie coś, co na, jakby nakładasz, nie?
Mhm. Mhm.
I wiesz, ja zaczęłam sama, jak ja szkolę, jak ja kogoś, mam kogoś na mentoringu, to zadaję bardzo proste pytania, które przy mediach społecznościowych nie padały kiedyś.
Typu.
Typu, jak przychodzi do ciebie matka z dzieckiem, to co ona chce od ciebie?
Mhm. Mhm.
O, wiesz, i to się zaczyna myślenie.
Mhm. Mhm.
Co? Co ona by chciała? Przychodzi na lunch.
Mhm.
O Boże, nie mam przewijaka, nie mam kącika dla dzieci, nie mam, yy, nie mam, wiesz, menu dziecięcego. I zaczyna się, rozumiesz? Dopiero wtedy zaczyna się myślenie. No bo mówię, słuchaj, masz okolice, yy, siedzą no, nowe osiedle, yy, wprowadzili się dwudziestolatkowie, trzydziestolatkowie. Dużo kobiet jest w ciąży bądź yy, urodziło, są dużo z przedszkoli, a ty tu stawiasz restaurację.
Tak.
No to się pytam, kto do ciebie przyjdzie na lunch? Biznes. Ja mówię, no ale gdzie masz tu biura? No nie mam biur. No to kto do ciebie przyjdzie na lunch? No mówię, no może te kobiety, no też by chciały coś od życia <laughs> chyba, nie? Mają nianie, jasne, że mają nianie, ale nie wszystkie. Chciałyby, nie zawsze gotują, nie zawsze mają catering, wiesz, dietetyczny, chcą przychodzić, no, no to przyjdą, no rzeczywiście przychodzą, no rzeczywiście jest ich dużo, przychodzą.
Mhm.
I co, czego, co ty musisz im dać? Jak, pomyśl jak ta kobieta, co ona by chciała? Ona by chciała w spokoju zjeść lunch i wypić kawę. Więc co to dziecko musi być? To dziecko musi być mieć y, zabawione w tym momencie, tak? Jakby o to chodzi. I teraz się zaczyna, a, czyli my musimy przygotować coś tam, tak? Dopiero, czyli my musimy zacząć myśleć tak, jak ten ktoś, kto wchodzi do nas do restauracji i to jest cholernie ciężkie ćwiczenie.
Ostatnio była taka głośna sprawa właśnie z kimś, kto chyba tak pomyślał i zrobił to ćwiczenie i nie wiem, czy widziałaś tą kartkę na wejściu, że, <laughs> że dzieci i psów nie, nie zapraszamy.
No mogliby to delikatnie <laughs> powiedzieć swoją drogą. Ja rozumiem restaurację, bez, że nie ma dzieci, ale to można ładniej, milej.
Można milej. Tak. Bardzo dziękuję.
Można.
Agnieszka Borek.
Dzięki. Dzięki.